No dzisiaj niebywała ciekawostka.
Siemaneczko, kamerka jest z jednej strony, jak skręcamy, wszystko ładnie z boku widać.
Czyli do kierunkowskazu synchronizowana.
Tak jest, żeby nam pomagało.
Kozak. Pokaż, jak to przyspiesza może na początek.
Co tutaj mamy?
Pokaż na początek, jak przyspiesza.
To jedziemy.
Co my mamy w ogóle? Co mamy za unikat, co?
O, dzisiaj mamy bardzo nietypowy samochód, którym jest, no wiadomo już po znaczku, że to Hyundai. Hyundai jest to Santa Fe 1.6 TGDI, czyli z turbiną.
Santa Fe. Czyli to ma dużo kucy, co?
Silnik. Tak, sam silnik spalinowy ma 132 kW, czyli 180 koni, można liczyć.
No.
Tutaj jest jeszcze system hybrydowy. Tutaj możemy pokazać, bardzo ładny wykresik jest.
Widzimy.
Wszystko ładnie wygląda, widać, co się dzieje. Także razem mamy z silnikiem elektrycznym i ze spalinowym, mamy tutaj 230 koni.
Pięknie zobrazowane, powiem szczerze. Ale poczekaj, bo mamy początek filmu i powiedzmy, że to jest jedyny w Polsce taki na LPG, tak?
Tak jest. No to wiadomo, jesteśmy, można powiedzieć, że jesteśmy pierwsi.
Pierwsi, nie?
Jeszcze nie widziałem żadnego filmu, myślę, że
Nikt się nie zareklamował, czyli my szybko korzystamy z tej okazji.
tak jest. Może ktoś zrobił, ale że się nie pochwalił, no to jego wina, my jesteśmy pierwsi.
Tak jest.
Koniec, kropka.
Co byś mógł powiedzieć?
Jest przyklepane. Co mogę powiedzieć?
Tak.
Założyliśmy tutaj instalację BRC Maestro w kwocie 9000 zł. Drogo, dlatego drogo, ale to dowiecie się w następnym filmie.
W następnej części tego filmu.
W następnej części tego filmu, gdyż będzie na końcu takie klap i przejdziemy do następnej części.
Tak. Yeah. Tak jest.
Możemy powiedzieć, no co możemy powiedzieć o tym samochodzie? Jest, można powiedzieć, bardzo dobrze wypasiony i doposażony, tak?
No genialnie jest dopasowane.
No jest samochód świeżutki, wszystko jest takie mięciutkie, pachnie ładnie świeżymi butami, także to jest taki bardzo fajny zapach.
Ale czekaj, pokażemy jeszcze raz widzom, jak to działa.
Tak, wrzucamy kierunek, tutaj nam się odpala kamereczka, widzimy boczną część drogi, zawracamy sobie.
A, to w korku jest.
Kilometry też mamy, także nie musimy się martwić o to, jak na przykład skręcamy, że nie widzimy, ile jedziemy na godzinę.
Aha.
Z drugiej strony oczywiście też działa, żeby nie było.
Tak jest. Fajne to jest. Ale coś chciałem się zapytać, bo ważne pytanie.
Tak, no pomysłowe bardzo. Dużo elektroniki strasznie w tym samochodzie.
Ile zajmuje czas u nas takiego montażu auta? Bo to jest bardzo ważne.
Jeśli chodzi o sam montaż takiego auta, to jest niewymuszone 2 dni robocze.
Niewymuszone.
Niewymuszone.
Tak pięknie powiedziałeś. A co się może przełożyć?
No czasami wiadomo, że może się coś wykrzaczyć, ale to rzadko jest to, załóżmy, z naszego błędu, gdyż może być na przykład taka sytuacja, że na przykład nie będzie softa, tak? Trzeba będzie go po prostu dopracować. Tutaj jest jeszcze system lubryfikujący, który ma oddzielny komputer jakby sterowany, więc jest osobne sterowanie jakby lubryfikacją, więc tutaj musieliśmy się trochę nagłowić, żeby po prostu i lubryfikacja, i system gazowy działał w tym samym jakby czasie, tak?
Aha. Czyli musieliśmy się napracować przy programie, oprogramowaniu, tak?
Oczywiście. Napisaliśmy szybko na kolanie, także nie ma problemu.
Na kartce.
Na kartce, na programie, w notatniku, trochę na Facebooku, no tam zależy.
No okej. Okej.
Zależy.
Co możemy powiedzieć? Spalanie, bo to chyba Państwa najbardziej interesuje. Jeśli chodzi o spalanie takiego auta, to jest, no tak jak tutaj komputer pokazuje 9,4, ale myślę, że możemy to zaokrąglić spokojnie do dyszki. Jeśli chodzi o instalację gazową, tutaj samochód będzie spalał 10 litrów gazu, plus dodatkowo 5%, to trzeba podkreślić, takim bardzo tutaj zrobić taką ładną rameczkę i 5% to jest maksimum, co będzie do trysku benzyny w tej instalacji, tak, czyli załóżmy, nie wiem, 10 litrów, 5%, no to prosta kalkulacja 0,5 litra na 100 km.
Benzyny. Mhm. Kozak.
Także no te systemy już są tak bardzo dokładne, że no, że nie musimy się martwić, że to nie będzie, że będzie spalało to jakoś, nie wiem, bardzo dużo tego gazu, benzyny, przepraszam. Także tutaj oszczędności będą bardzo duże, no bo przekładanie się na... O Jezu, zawrócę. Jeszcze raz powiem. Przełożenie się na spalanie benzyny będzie bardzo małe, więc tutaj no, te instalacje jak najbardziej polecamy, szczególnie do tych nowszych silników, gdyż one są też jakby chronione, tak? Przez system lubryfikujący.
Czyli co, zapraszamy na drugą część tego odcinka.
Zapraszamy, ale jeszcze pokażemy, jak przyspiesza. Może się zatrzymamy trochę.
Tak? O. Dla widza specjalnie?
A co? Tak jest.
No to zapraszam.
Dla widzów wszystko. Szkoda, że Państwo tego nie czują po prostu w samochodzie, bo samochód jest ciężki, ale jest naprawdę bardzo dynamiczny, jeśli chodzi o jazdę.
No auto jest dynamiczne, naprawdę. Jest, no. I nie ma takiego huku z tego silnika, nie?
Nie, jest cichutko, możemy rozmawiać, no to jest, wiadomo, radio wyłączone jest bardzo cicho tak naprawdę.
Tak nie wyje. Tak.
Tutaj nie słychać nic, tak naprawdę.
Ale to akurat widzowie będą słyszeć. Na pewno, że nie było nic.
No, nie będzie na pewno, szumów nie będzie.
Tak. To zapraszamy na drugą część i tam dowiemy się wszystkie
Szumów nie będzie. Tak jest. Tak, wszystkiego o instalacji, co gdzie było pomontowane i wszystkie inne jakby dane techniczne dotyczące tego auta.
zagwozdki. Tak jest.
Tak jak obiecywałem, pozapierdalaliśmy trochę. Teraz pokażemy komponenty. Co nam się tutaj udało zamontować? Reduktor EV500 mamy na dole. Tutaj mamy dwie listwy wtryskowe. Te jaśniejsze są od lubryfikacji, te dalsze są od systemu gazowego, czyli dostarczają nam gaz do komory spalania. Tutaj mamy zbiorniczek z płynem lubryfikującym. Jak się skończy ten płyn, trzeba będzie go uzupełnić, gdyż po prostu instalacja nie będzie wtedy działać, bo na dole jest czujnik, który wychwytuje, można powiedzieć, poziom lubryfikacji. I jak on się skończy, po prostu instalacja nie będzie działać, bo nie będzie spełniała pewnych wymogów. Następną częścią instalacji jest komputer sterujący całą jednostką. Tutaj mamy drugi komputer, ten mniejszy jest od lubryfikacji, ten większy jest od instalacji gazowej. Tutaj mamy następny filtr fazy lotnej. Drugi ciekły był tam w tym reduktorze, także no nie będziemy wybierać.
Chyba go pokazaliśmy, czy nie?
Tak, pokazaliśmy, tylko nie powiedzieliśmy, że jest tam też dodatkowy jeszcze filtr fazy ciekłej.
<laughs>
Co dalej?
No idźmy do przełącznika chyba, tak?
Idźmy do przełącznika, tak. Przełącznik mamy po lewej stronie.
Jest. Idę, uwaga, cofam.
Na wlewkę. Następną częścią instalacji jest wlew pełnometrażowy, mosiężny, nie będzie nam rdzewiał. Także nie potrzebujemy dokręcać żadnych jakby głupich końcóweczek, także tak to wygląda. O, zbiornik jest tutaj, proszę Państwa, od spodu jest to zbiornik 76-litrowy. Zbiornik jest za dopłatą, gdyż jest po prostu niewymiarowy, tak?
A jaki zasięg? Cię zaskoczę?
Jeśli chodzi o zasięg, to około 500 km spokojnie powinniśmy zrobić. Chodźmy do przodu, tutaj mniej pada.
To się nalatamy, co? Po mieście to spokojnie.
Tak, tutaj jest.
Dużo, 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 co?
Tak, jeśli chodzi o spalanie takiego auta na benzynie, to będzie granice 10 litrów, 10-11, na gazie będzie tyle samo, plus trzeba tutaj dodać, że to będzie dotrysk rzędu śmiesznych ilości, bo to jest tylko 5%, także no pół litra to jest, myślę, że maks, co możemy osiągnąć z tego auta.
Na kozaku. Przypomnijmy, co to za auto i że jedyne w Polsce, co?
Tak jest, Hyundai, może tak zamkniemy, będzie ładniej wyglądać.
Tak nam się udało. Pierwszy. Czekaj. No.
Hyundai Santa Fe, rocznik 2021, czyli no jeszcze nie widziałem, żeby ktoś to robił, więc można powiedzieć, że jesteśmy pierwsi. A na pewno jesteśmy pierwsi.
Przyklepane.
Przyklepane jest. Cięcie jest przyklepane i koniec tematu. Instalacja BRC Maestro. Także tyle. Możemy powiedzieć też, jeśli chodzi o koszty, bo tutaj akurat koszty są, można powiedzieć, spore, gdyż no, mamy lubryfikację, która no, można powiedzieć, nie jest nietuzinkowa, jest po prostu sterowana komputerem, więc to nie jest tak jak w zwykłych lubryfikacjach, że on sobie po prostu tam zasie i tyle, ile sobie zasie, tyle sobie tam wrzuci do tej komory, tak? Tutaj jest to wszystko sterowane, także na każdy impuls jest dostarczana odpowiednia dawka lubrykanta. Tak byśmy to powiedzieli.
Pięknie brzmi. Cały unikat mamy dzisiaj, nie?
Tak, jeśli chodzi o koszta takiej instalacji, to jest w granicy 9000, także no jest dużo, ale jak ktoś bardzo dużo jeździ, to się bardzo szybko zwróci. No i no, trzeba dodać właśnie, że ten system lubryfikacji jest no zalecany tutaj, gdyż no, chroni nam gniazda zaborowe, tak?
A po jakim dystansie ewentualnie było nastąpi zwrot? W ogóle wiesz coś?
A zaraz sobie zobaczę.
To zobacz, bo tam jest tak dopisane ładnie.
A jeśli chodzi o zwrot, 23 600.
23 600.
Także tyle byśmy mieli zwrotu. Jeśli chodzi o oszczędności na każdym 1000 km, to jest z tego co kojarzę około 360 km.
360 zł.
360 zł, tak, przepraszam.
Czyli 3600 zł na 10 tysiącach kilometrów.
3000 tak jest. Tak, także no szybko nam się zwróci, tak?
No i genialnie. Czyli co, zapraszamy wszystkie Hyundai'e, tak? Czy coś więcej?
Wszystkie, no wszystkie teoretycznie, praktycznie wszystkie nowsze Hyundai'e już mają instalację gazową i jeżeli będzie się zgrywać kod silnika i numer seryjny komputera benzynowego, nie ma takiego problemu, jak widać, działa.
Kozak. Więc co, zapraszamy do Energy.
Tak jest, zapraszamy do Energy, do subskrybowania nas, śledzenia. No i nowinki, bo tak jak teraz, tak, robimy nowy samochód, nikt tego nie robił, także może ktoś się akurat pokusi na następny montaż, następny klient przyjedzie i następny klient będzie zadowolony.
Więc zapraszamy. Tak jest.
Tak jest, zapraszamy do śledzenia i żegnamy.